Cześć, dzisiaj zapraszam Was na tag ekstremalne scenariusze. Zostałam otagowana przez Basię z kanału Callmeblondieee. Oczywiście zostawię Wam linka pod spodem. Basia powiedziała, że absolutnie muszę zrobić ten tag, więc nie pozostawiła mi wyboru, oto i on. Pytanie numer 1. Musisz pozbyć się wszystkich swoich podkładów i możesz zatrzymać tylko jeden z wyższej półki, jeden z drogeryjnej, który wybierzesz. To ja wybiorę jeden podkład, na ten moment będzie to Lancome Teint Visionnaire. 2. Idziesz na rozmowę o pracę i pani przeprowadzająca rozmowę ma szminkę na zębach. Mówisz jej o tym, czy unikasz tematu. <laughs> To też zależy, jaka ta pani będzie, czy będzie bardzo przystępna, czy będzie miła, czy będzie niemiła. Raczej moim znajomym zawsze to powiem, moim koleżankom oczywiście, natomiast jeżeli chodzi o i koleżankom, i znajomym, już nie wspomnę oczywiście o przyjaciółkach, natomiast no zależy, jaka ona by była, ale raczej tak. Pytanie numer 3. Masz zły humor, czujesz się nieswojo, chcesz sobie poprawić humor, <laughs> jaka składnia. Jaką pomadkę nałożysz, żeby poczuć się piękniejszą? No to myślę, że tutaj nie ma dla mnie akurat wątpliwości. Będzie to Ruby Woo z MACa, ta czerwona pomadka, o której Wam już mówiłam, trochę się przybrudziła. I do tego oczywiście zawsze kredkę do tej pomadki. Będzie to Kiss Me Quick Pro Longwear z MACa. Pytanie numer 4. Cofasz się na jeden dzień do swoich lat nastoletnich. Co zmieniłabyś w swoim makijażu i fryzurze? To znaczy, jeżeli chodzi o moje nastoletnie lata, to ja raczej się nie malowałam za bardzo, więc nie wiem, co tam mogła zmienić, ale jeżeli chodzi o takie lata studenckie, to absolutnie nie pofarbowałabym nigdy włosów. Bardzo tego żałuję, że to zrobiłam. Oczywiście moja mama mówiła, żebym tego nie robiła, ale tego najbardziej żałuję. Jeżeli miałabym się cofnąć, to nigdy w życiu bym już nie zafarbowała włosów. No i następne o fryzurze. Prosisz fryzjera o obcięcie włosów do ramion a la Pixie Lot, ale fryzjer źle Cię zrozumiał i obciął Cię a la Pixie Cut. Co robisz? A. Uśmiechasz się, dziękujesz, a po wyjściu dzwonisz do mamy rozhisteryzowana, wybuchasz płaczem i sytuacja robi się niezręczna. C. Skarżysz się menadżerowi i żądasz zwrotu pieniędzy. 6. Aha, to już koniec. Myślę, że po pierwsze absolutnie zwracam się do menadżera i pozywam tego fryzjera do sądu. Zdecydowanie uważam, że to jest najgorsze. Uważam, że w ogóle powinniśmy mieć prawo pozywać fryzjerów do sądu, bo to jest skandal, że bardzo często fryzjerzy robią jakieś takie, nie wiem, swoje inwencje. Oczywiście nie mówię o sytuacjach, kiedy mówimy, no to zapraszam, może pan, pani robić co chce na moich włosach, ale uważam, że to jest straszne. Uważam, że w ogóle kobieta musi się dobrze ze sobą czuć i to nie może tak być, że że to ujdzie komuś płazem. Absolutnie. Pytanie numer 6. Twój przyjaciel, przyjaciółka robi Ci niespodziankę i zaprasza na czterodniowy wyjazd za miasto. Masz jedną godzinę, żeby się spakować, którą paletę do wszystkiego zabierzesz z kosmetyków. No to ja myślę, że zabrałabym Naked trójkę. Ostatnio moją ukochaną paletę, którą dostałam od Roxany. Tutaj pokażę Wam kolory. Bardzo mi się ta paleta podoba i myślę, że ona by mi spokojnie starczyła na 4 dni. A jeżeli nie mogłabym wziąć tej, musiałabym wziąć mniejszą, to bym wzięła pewnie Naked Basic. Pytanie numer 7. Okradziono Twój dom, nie martw się. Wszyscy są bezpieczni, ale włamywacz splądrował Twoją toaletkę. O który produkt martwisz się najbardziej i masz nadzieję, że nie został skradziony? Oh, kurczę, no nie wiem. Myślę, że pewnie jakiś krem. Krem może Estée Lauder, który ostatnio pokazywałam Wam w ulubieńcach. Nars Laguna, to żeby mi było przykro <laughs> bardzo. No i pewnie podkład, no jakiś podkład, no bo podkładów używam raczej bardzo często, może nie codziennie, ale bardzo często. No i teraz numer 8. Twoja koleżanka pożyczyła od Ciebie kosmetyki i oddaje je w okropnym stanie. Co robisz? A. Udajesz, że nie zauważyłaś, że nic się nie stało. B. Prosisz, żeby odkupiła zniszczony produkt. C. Po kryjomu robisz to samo z jej kosmetykami. Przede wszystkim mam taką jedną zasadę, której nauczył mnie mój tata i moja mama też. Nie pożyczaj, dobry zwyczaj, nie pożyczaj. I ja nie pożyczam nigdy swoich kosmetyków, nie pożyczam swoich ubrań żadnym moim koleżankom i też od moich koleżanek nie pożyczam żadnych ubrań. Oczywiście nie mówię o takiej sytuacji, że się spotykamy i tam, nie wiem, sobie próbujemy jakieś kosmetyki. Natomiast ja absolutnie jestem przeciwniczką pożyczania, nie pożyczam nikomu ani żadnych moich ciuchów, ani żadnych moich kosmetyków, także nie miałabym tego problemu. Ok, kochani, to wszystkie pytania. I zapraszam oczywiście wszystkie Was do zrobienia tego tagu. Bardzo bym chciała zobaczyć ten tag u Lady Kinga Déjà Vu, oczywiście bardzo chętnie. Dekretki 1, Karoliny ze stylizacji Oleski, Agi 81 IRL, Szusz, Bugi, kogo tam jeszcze, tak sobie myślę, By Caroline, nie wiem. Semika, bardzo chętnie też obejrzę tak w Twoim wykonaniu, kochana. To tyle, dajcie znać, co Wy byście odpowiedziały na te pytania w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę. No i jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do subskrypcji tam kanału. Tymczasem borem lasem, buziaki, miłego dnia, do zobaczenia. Pa, pa.